Szanowni Państwo, mówi się bardzo dużo o jednej rzeczy. I właśnie na poziomie miasta o tym się dyskutuje. Przedsiębiorczość, bezrobocie, jakie pomysły? Ja chciałbym jedną rzecz powiedzieć i poprosić wszystkich tych, którzy takie dyskusje tworzą. Proszę przeczytać ustawy o samorządach województwa, samorządzie powiatowym i samorządzie gminy. Ja nie mówię, że my nie będziemy robili, że my nic nie robimy, że my to lekceważymy, ale podstawowym zadaniem zarówno rozwój przedsiębiorczości, jak i bezrobocie, czyli walka z bezrobociem, jest wpisane do ustawy samorządu wojewódzkiego. Do samorządu powiatowego już jest wykreślono słowo bezrobocie, czyli powiat ma się zajmować aktywizacją przedsiębiorczości, a miasto nie ma ani tego, ani tego wpisane. Więc może tylko wspomagać, więc nie zrzucajcie Państwo odpowiedzialności na to, że w Brzegu bezrobocie i co burmistrz jeden, drugi zrobi. Proszę kierować pytania do marszałka. Nie zrzucajcie również tej odpowiedzialności na pana starostę, bo proszę kierować do marszałka. My nie mamy instrumentów, my możemy sobie sami wymyślać różne dziwne rzeczy, ale tu muszą być potężne instrumenty finansowe, instrumenty prawne stworzone, a nie tylko, że burmistrz nagle, nie wiem, znajdzie troszkę grosza i gdzieś komuś sypnie, żeby ktoś otworzył sobie sklepik, nie? Czy działalność gospodarczą. To nie my.